Witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale jkttk Official. Muszę zrobić jakiś nowy jingle po prostu, bo cały czas robię takie official. To musi robić się nudne. Dzisiaj porozmawiamy na temat, który podsunęła mi do zrobienia Iza z kanału Pampera, albo bardziej szerzej znana jako Iza od Instagrama Zoo Pampera. Bardzo często po prostu dostawała pytania na temat plusów i minusów stajni przydomowej. I uważam, że taki temat jest naprawdę bardzo, bardzo fajny i bardzo pomocny dla wielu osób, ponieważ ja też bardzo często takie pytania dostaję. Oczywiście z racji, że Iza podsunęła mi ten pomysł oraz bardzo mi pomogła ze scenariuszem, ponieważ tak naprawdę cały scenariusz wypisała i to wypisała jeszcze w tabeli plusy i minusy, czego mi by się totalnie nie chciało, więc cały scenariusz, autorstwo jest Izy, za co ja naprawdę bardzo jej dziękuję, bo w momencie, w którym wy to oglądacie, ja siedzę i piszę jakiś egzamin, mam sesję. Naprawdę bardzo, bardzo dziękuję. I Iza również oczywiście pojawi się w tym odcinku. Zaczynamy. Całość jest podzielona na plusy i minusy. To jest również podzielone na konie, stajnia, padoki. Pasze, ściółka, plac do jazdy, inne. O coś, o co trzeba zadbać i się zawiera w tych plusach i minusach. Iza podaje plusy, ja podaję minusy i zaczniemy od koni.
We własnej stajni fajne jest to, że to my decydujemy, gdzie są nasze konie, czy stoją w stajni, czy są akurat na padoku. Kolejny plus to pożywienie dla koni. Mamy pewność, że konie dostaną taką ilość i takie pożywienie, które dostać powinny. Wiemy, że na naszych koniach nikt nie będzie oszczędzać.
Konie. Konie to zwierzęta stadne i tak naprawdę to aktualnie jest mój największy problem. Bardzo często ktoś do mnie pisze, że jak mogę trzymać konia samego. Problem jest w tym, że Wy widzicie tylko to, co Wam pokazuję, moi drodzy. I tak, teraz będę się tu usprawiedliwiać, <laughs> bo mnie samą to boli. A jak ktoś mi jeszcze pisze właśnie, że znęcam się nad koniem, to już w ogóle jest takie okropne. Dori ma koleżankę, której nie za bardzo lubi, <laughs> ma kucyka sąsiada i z tego co wiem, również sąsiad kupił sobie teraz nowego konia zimnokrwistego i ma gdzieś grodzić na padoku, ma gdzieś im grodzić padok, więc spokojnie, Dori ma towarzystwo. Jedyny moment, w którym jest sama, to jak wyjeżdżamy w teren albo jeździmy sobie na placu i jak jest w boksie. Stale ją obserwuję, stale patrzę, co się z nią dzieje i naprawdę poza tym, że zaczyna być typową kobyłą, czyli jest wredna czasami, to jest okej, naprawdę.
Optymalna ilość stada to 3 sztuki i więcej, ale oczywiście 2 konie jak najbardziej jest spoko opcją. Oczywiście wiąże się to z wyższymi kosztami, bo jeden koń kosztuje mniej niż 2 konie i nie mam tu na myśli ceny kupna, a cenę utrzymania.
Jeśli budujemy stajnię od nowa lub przerabiamy na stajnię inny istniejący budynek, sami decydujemy, jak ta stajnia będzie wyglądać. Pod warunkiem oczywiście naszych możliwości finansowych. Także sami decydujemy, czy w naszej stajni będą stały 2 konie, 4 czy 10.
Stajnia. Minusy stajni. Oczywiście musi być budynek i chyba że macie zamiar stworzyć stajnię bezstajenną, stajnię przydomową bezstajenną na zasadzie tylko i wyłącznie samego padoku. Jednak nawet w takim przypadku osobiście uważam, że jakaś stajnia, jakieś boksy powinny być, przynajmniej po jednym boksie na konia. Ponieważ w momencie, w którym coś się stanie, będziemy musieli oddzielić konia od konia, to warto mieć gdzie tego konia jednego umieścić, drugiego po prostu, żeby je oddzielić, czy ewentualnie móc zapewnić koniu indywidualne po prostu żywienie, czy indywidualne zabiegi zoohigieniczne. Również remonty są na naszej głowie i trzeba też pamiętać, że nikt nam w tym nie pomoże. Jeżeli to są nasze konie, to cała opieka nad stajnią, nad remontami, nad wywożeniem gnoju leży na naszych barkach.
To my decydujemy, ile na tym padoku będą stać. Czy będą stać godzinę, dwie, pół dnia, cały dzień, czy może całą dobę. Nasze konie nie muszą się dostosować do koni innych ludzi.
Minusy padoku. Padok musi być odpowiednio wielkościowy, w odpowiedniej wielkości, w zależności od wielkości stada i od tego, jaka jest ustalona hierarchia w nim, bo jeżeli stado jest duże i jest w nim trochę koni, które bardzo, ale to bardzo odstają od tego stada, to muszą mieć gdzie one uciec i gdzie się tak jakby z dala od tego jakby stada czy głównego agresora paść. Musimy zapewnić na takim padoku oczywiście trawę. Najfajniej, jeżeli ta trawa jest różnorodna. Trzeba też pamiętać, że fajną opcją jest po prostu obecność drzew i krzaków, drzew i padoków, drzew i krzaków i oczywiście koniecznie świeża woda. Potrzebne jest do padoku oczywiście ogrodzenie. Powinno być stałe i mocne, albo, tak jak ja mam, paliki i pastuch elektryczny. Po prostu coś, co będzie zniechęcało konia do wykraczania poza granice padoku. Jeżeli padok, który mamy, jest dość mały, trzeba pamiętać o tym, żeby regularnie go sprzątać. Jeżeli mamy duży padok, to nie ma problemu. Chodzi tutaj o to po prostu, żeby koń nie natrafiał co krok na swoją własną kupę. Na swoją kupę czy na konia innego, ponieważ to bardzo szybko pozwala na to, Ponieważ to bardzo szybko powoduje rozprzestrzenienie się chorób pasożytniczych. Na padoku konieczne też jest zapewnienie cienia. W lato temperatury osiągają naprawdę kosmiczne temperatury. Jeżeli koń nie ma możliwości gdzie się schować w jakimkolwiek cieniu, to bardzo szybko o udar. Takim jakby zapewnieniem cienia może być wiata albo po prostu drzewa.
Kolejny plus – pożywienie koni. Mamy pewność, że nasze konie dostaną to, co powinny dostać i w takiej ilości, jakiej chcemy. Wiemy, że na naszych koniach nikt nie będzie oszczędzać, a siano dostanie podane tak, jak my chcemy, czyli rzucone na ziemię czy podane w siatce. Następny plus przydomowej stajni to ściółka. Tak samo my decydujemy, czy konie będą miały ścielone trocinami, słomą, czy zupełnie czymś innym. Nie mamy obaw, że tej ściółki będzie mało, bo to my ścielimy koniom, więc sami decydujemy, ile tej ściółki będzie.
Pasze i ściółka i ich minusy. O paszę i właśnie ściółkę, siano, słomę, trociny czy pelet, co tam kto woli, musimy martwić się sami. Nikt nam tego nie zapewni. Sami musimy również dawkować paszę, wybierać swoim koniom paszę, zmieniać coś w paszach. Musimy sami o to zadbać. To jest bardzo ważne i to jest tak naprawdę największy minus o to, że nikt za nas o niczym nie pomyśli. Jeżeli kończy się siano i słoma, trzeba odpowiednio wcześniej kupić właśnie te rzeczy po to, żeby ich nie zabrakło, żeby koń nie miał jakichś wielkich przerw w spożywaniu siana czy miękkiej ściółki. Można też samemu sobie zapewnić siano i słomę. W moim przypadku jest tak, że słomę mam własną, ale siano będę miała dopiero w następnym roku własne. I od razu mówię, że kupno słomy i siana to dodatkowy koszt w zależności od regionu, są to różne koszta. U mnie słoma, powiem szczerze, że nie wiem ile kosztuje, ale około 30-60 zł za balot, a balot dobrej jakości siana kosztuje około 100 zł.
Bardzo fajne jest to, że w naszej stajni nie będzie osób, których nie chcemy, których nie lubimy, no bo to jest teren prywatny, więc z jakiej okazji miałyby tu być, prawda?
Plac do jazdy. Idealnie jest, jeżeli możemy wydzielić sobie, tak jak ja, po prostu miejsce do jazdy i kiedy możemy po prostu wyjeżdżać sobie w tereny. Takie uroki życia na wsi, jednak nigdy raczej, chyba że jesteście mega bogaci, <laughs> nie będziecie mieli placu profesjonalnego. Chodzi tutaj głównie o podłoże. Minusem jest też to, że raczej mało osób z rodziny będzie chciało przyjść i porobić Wam na przykład zdjęcia albo poustawiać Wam przeszkody.
Z ustawianiem przeszkód i ze zdjęciami. To są największe minusy, ja to potwierdzam, to jest ogromny minus.
Myślę, że bardzo ważnym plusem takiej przydomowej stajni jest to, że umawiając się z weterynarzem czy kowalem, my nie musimy się dostosować do kogoś innego. My umawiamy się na godzinę, którą nam pasuje i weterynarzowi czy kowalowi. Żadna osoba trzecia nie ma wpływu na ten dzień i na tą godzinę.
Inne rzeczy, które również są minusami, to to, że oczywiście trzeba też zadbać o kowala i weterynarza samemu. Trzeba pilnować właśnie regularności w szczepieniach, odrobaczeniach czy w werkowaniu kopyt, ale największym minusem jest to, że wzrastają nam od razu koszta, ponieważ jeżeli wzywany jest do stajni takiej jakby publicznej weterynarz czy kowal, to za dojazd właśnie tych osób, koszt dojazdu tych osób jest po prostu dzielony. Po prostu mniej wtedy wydajemy na tego kowala czy weterynarza. W momencie, w którym mamy właśnie stajnię przydomową, no musimy sami zapłacić całość kosztów dojazdu tych osób. Najczęściej brakuje czasu albo chęci w moim przypadku na pracę z koniem. Jeżeli ma się już tak konia na co dzień, to w moim przypadku naprawdę nie chce się już aż tak pracować z tym koniem i ja też jestem po prostu leniwa, ale wiem, że wiele osób też tak ma, plus czas, moi drodzy. To nie jest tak, że tak jak w stajniach, tak jakby pensjonatowych, gdzie przyjedziecie, zbierzecie konia, wyczyścicie, wsiądziecie, pojeździcie, zejdziecie i odstawiacie konia i tak naprawdę możecie jechać do domu po 2 godzinach i macie, że tak powiem, z głowy całość. Tutaj to jest praca cały czas, cały czas coś się robi, dodatkowo jeszcze zwykłe domowe obowiązki, czy praca, czy w moim przypadku nauka. No nikt po prostu się nie zajmie. Trzeba mieć naprawdę dobrą organizację dnia. I to tak naprawdę tyle. Jeżeli macie jeszcze jakieś plusy i minusy, których tutaj nie podałyśmy, posiadania własnej takiej przydomowej stajni, to oczywiście koniecznie dajcie znać. Ja Was serdecznie zapraszam na kanał Izy i na jej Instagrama. Myślę, że na pewno znajdziecie coś tam dla siebie. Bardzo serdecznie dziękuję Izie za podsunięcie tego pomysłu na ten filmik. Bardzo mi to pomogło, bo nie miałam pojęcia, jaki filmik zrobić <laughs> na ten dzień, na tą sobotę. Bardzo serdecznie Ci dziękuję również za napisanie scenariusza. Ty też mocno uratowałaś mi mózg, bo już po prostu paruję. Wam serdecznie dziękuję za oglądanie. Zapraszam do Izy na kanały i na Instagramy i do siebie również na Instagram też Was zapraszam. Jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję Wam za oglądanie i na razie.